Witajcie w kolejnym odcinku. Zbudowałem jedno auto policji wodnej. Zbudowałem jedno auto policji wodnej, co umie pływać, bo opony mu pozwalają, że on może pływać, tak jak w drugim wozie policji. Jak pociągniecie za klamkę, to zobaczycie, że otworzą wam się drzwi. Z tej strony też się otwierają. Dach też się otwiera. Tu możecie włożyć ludzika. Tak wygląda włożony. Tak wygląda z przodu. Lusterka się ruszają. Tutaj, jak otworzycie te drzwi, zobaczycie wejście do złodzieja. Tutaj na górze ma szyberdach. Jak zdejmiecie tą część, to wtedy wyjmiecie tą i możecie złodzieja wsadzić do środka. Tak wygląda złodziej w środku. Tutaj są schodki. Tutaj też są, żeby policjant mógł zejść. I tak jeździ samochód. Kółka mu się kręcą tak jak w każdych autach. Zapraszam Kacpra i Maksia, żeby do mnie przyjechali budować City Klocka. Budować City Klocków. I jeździ samochód tak. Przypominam. Pa, pa!